W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie przez trzy ćwiczenia, które każda początkująca osoba powinna moim zdaniem znać i opanować je do perfekcji, zanim rozpocznie treningi ze sztangą. A więc zanim przejdę do omawiania dzisiejszych ćwiczeń, chciałbym, aby każdy wiedział, dlaczego też warto w końcu sięgnąć po sztangę. W dużym skrócie sztanga pozwala nam dłużej progresować i podnosić ciężary, których nie jesteśmy w stanie użyć z ketlami, czy też hantlami lub własną masą ciała. Pozwala więc wejść na wyższy poziom w podstawowych ćwiczeniach siłowych, kiedy już jesteśmy na to gotowi. Nie będę na ten temat się jednak rozwodził, ponieważ nagrałem o tym cały osobny odcinek, do którego link znajdziecie tutaj i pewnie też w opisie do tego. Zacznijmy od tego, dlaczego uważam, że u osób początkujących zdecydowanie lepiej sprawdzą się prostsze formy ćwiczeń z hantlami, odważnikami kettlebell czy masą własną ciała. Po pierwsze więc dlatego, że są to formy prostsze technicznie. Jeżeli mamy jakieś ograniczenia ruchu, a u osób początkujących wcale to nie jest takie rzadkie, no to ze sztangą zdecydowanie będzie nam trudniej zrobić większość tych podstawowych ćwiczeń siłowych prawidłowo. Po drugie, sztanga wymaga już jakiejś większej koordynacji ruchowej w konkretnych ruchach oraz kontroli i świadomości całego ciała. Na początku natomiast często tego brakuje, więc dużo prościej, jeżeli najpierw rozwiniemy podstawowe umiejętności w prostszych formach, a dopiero potem przesiądziemy się na sztangę. To nic innego jak odpowiednio zaplanowana ścieżka progresji pod kątem trudności ruchu. Po trzecie, w końcu, jak wspomniałem wcześniej, sztanga jest fajna dlatego, ponieważ pozwala nam mocniej dociążyć całe ciało. Na co nam jednak ona, jeżeli na początek jeden kettlebell szesnaście kilo może się okazać wystarczającym wyzwaniem? Byłby to po prostu przerost formy nad treścią. Na samym starcie większość progresu u osób początkujących pochodzi z adaptacji układu nerwowego do ćwiczeń. Zwiększamy efektywność ruchu i naszą koordynację, nasze ciało uczy się rekrutować do pracy więcej jednostek motorycznych, czyli poprawiamy przesył informacji między mózgiem a mięśniami i tak dalej. Powinniśmy więc skupić się przede wszystkim na tym, aby ruchy, które wykonujemy, były jak najbardziej powtarzalne, robione często, ale w pełni kontrolowanie. Dobrym znakiem do rozpoczęcia treningu ze sztangą jest moment, w którym czujecie się komfortowo wykonując przysiady, ruch zawiasu biodrowego oraz ruchy wypychania i przyciągania z własną masą ciała lub obciążeniem zewnętrznym, ale takim, które jest już naprawdę wymagające i mimo to nie gubicie techniki. I pierwszym z takich ćwiczeń jest goblet squat, czyli przysiad w chwycie kielichowym. Jego największą zaletą jest bez wątpienia to, że ciężar trzymamy w rękach przed sobą, co zmusza do skoordynowanej pracy całe nasze ciało. Nie możemy się za bardzo pochylić, bo ciężar nam po prostu wypadnie. Musimy go również trzymać przy samej klatce, jeżeli jest dość ciężki, co będzie bardzo dobrze uczyć nas napięcia pleców i stabilizacji tułowia w trakcie wykonywania przysiadów. Jest kilka rzeczy, na których powinniśmy skupić się w tym ruchu. Przede wszystkim proste plecy. Staramy się utrzymać neutralne krzywizny kręgosłupa. Jeżeli jest to niemożliwe, pracujemy tylko w tym zakresie, który kontrolujemy, no i oczywiście stopniowo go pogłębiamy. Druga ważna rzecz to środek ciężkości. Staramy się go trzymać na całej stopie. Nie wychodzimy więc na palce, ani zbytnio na pięty, bo wtedy będziemy mieli tendencję do przewracania się w tył. Możecie tu pokombinować z szerokością rozstawu stóp, tak aby było Wam wygodniej. Trzecia sprawa to już sam ruch. Przy wykonywaniu przysiadu staramy się utrzymać jak najbardziej spionizowany tułów i myślimy o tym, że chcemy biodrami usiąść między swoje nogi. Kolana i biodra powinny zacząć uginać się w tym samym czasie. Nie pochylamy się do przodu i nie unikamy wychodzenia kolan przed linię palców, jak to kiedyś błędnie nas uczono. To, jak bardzo kolana wychodzą, zależy od długości naszych kości udowych oraz piszczelowych. Jest to więc całkowicie naturalne i prawidłowe i nie powinniśmy z tym walczyć. Czwarta sprawa to staramy się unikać zapadania kolan do środka. Prowadzimy je w linii palców. Przy maksymalnych obciążeniach takie rzeczy oczywiście mogą się zdarzać, ale póki nie podnosimy takich obciążeń, staramy się uczyć efektywnego angażowania wszystkich mięśni i kontrolowania całego ruchu. Od tego ruchu mamy też potem oczywiście inne kombinacje, z których możemy korzystać, takie jak przysiady z ketlem w rack position czy dwoma ketlami. Drugim ćwiczeniem jest martwy ciąg z odważnikiem kettlebell, czyli ruch wykorzystujący zawias biodrowy. Jeżeli będziecie mieli problem z wykonaniem tego ćwiczenia, krótki instruktaż omawiałem w innych filmach, do których linki również znajdziecie w opisie do tego filmu. Najważniejsze jednak punkty na teraz. Ćwiczenie zaczynamy stojąc z ketlem między nogami. Schodzimy do odważnika w taki sposób, aby nasze plecy zachować w neutralnym ustawieniu. Tym razem jednak piszczele staramy się utrzymać relatywnie pionowo, a biodra wycofujemy daleko w tył. Wykonujemy więc ruch tak zwanego zawiasu biodrowego. W trakcie podnoszenia odważnika zwracamy uwagę, aby to nogami mocno odpychać się od ziemi i w ten sposób inicjować cały ruch. Unikamy więc tego, aby najpierw podnosić plecy. Jedną z najważniejszych również rzeczy jest tutaj też utrzymanie zaangażowanych pleców w trakcie trwania całego ćwiczenia. Najprościej to natomiast zrobić, wyobrażając sobie, że chcemy odsunąć barki daleko od uszu. Dzięki temu dużo łatwiej będzie nam kontrolować całą pozycję. Jeżeli nie jesteśmy w stanie utrzymać techniki ćwiczenia, możemy sobie ją uprościć, ustawiając ketla wyżej. Oczywiście to samo możemy zrobić z hantlą, ale wtedy również musimy ją położyć na takim podwyższeniu, aby ciężar sięgał przynajmniej połowy naszych piszczeli. Kolejne ćwiczenie, które uważam za absolutną podstawę u każdej osoby trenującej, to pompki. Niezależnie od tego, czy jesteś facetem, czy kobietą, pompki trzeba znać. Oczywiście nie musimy ich od razu robić na ziemi. Pompki na podwyższeniu umożliwiają wykonanie tego ćwiczenia przez każdego, niezależnie od poziomu, z jakiego startujemy. Oczywiście zanim przejdziemy do samej pompki, musimy umieć zrobić deskę, aby wiedzieć, jak trzymać nasz tułów w ryzach i w trakcie wykonywania pompki nie dopuszczać do załamywania się pozycji. Potem najważniejsze punkty, na które musimy zwrócić uwagę, to barki odsunięte od uszu i prawidłowy tor prowadzenia ramion. Wyobrażamy sobie, że chcemy się przyciągnąć do podpórki, na której pracujemy i ramiona idą mniej więcej pod kątem czterdziestu pięciu stopni w stosunku do tułowia. Unikamy więc takich rzeczy jak rozkładanie ramion na boki. Jeżeli zaczniemy od odpowiedniej wysokości, to nie jest to wcale takie trudne. Jeżeli natomiast chcecie krok po kroku zgłębić technikę tego ćwiczenia, to w opisie znajdziecie link również do filmu, który nagrałem i na ten temat. Pamiętajcie, że te ćwiczenia nie służą temu, aby być w nich najlepszym i bić rekordy Guinnessa w ilości pompek czy też przysiadów w goblet, tylko temu, aby przygotować Was do cięższych ćwiczeń. Oczywiście w późniejszych etapach treningu również one świetnie się nadadzą jako praca akcesoryjna czy po prostu lżejsza forma ruchu, Ale na początku jak najbardziej warto to z nimi budować te podstawy. Mam nadzieję, że dzisiejszy film będzie dla Was pomocny, jeżeli jesteście osobami początkującymi. Jeżeli jakaś technika jest niejasna, to zajrzyjcie do opisu tego filmu, gdzie zamieściłem filmy z technikami ćwiczeń, o których tu mówiłem. A dzisiaj z mojej strony to tyle. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.